Czadu!
Nie mówiłem? Wygrałem, dawaj.
Mówił pan dyrektor Waller. A propos, nazywamy się The Petit Project. Zagramy nowy kawałek, który słyszeliśmy dziś pierwszy raz i zaraz nam się spodobał.
Don't tell me what to do. Don't tell me who to love.
Ej, to mój kawałek. Z angielskim tekstem. Kto ich namówił? Travis, ty to zrobiłeś?
Gdybym mógł, to bym zrobił, ale jestem tak samo zaskoczony jak ty.
Ray, to twoja sprawka.
No niestety.
To najcudowniejsza rzecz, jaką ktokolwiek dla mnie zrobił. Chodź tu. Strasznie dziękuję. Nie zapomnę nigdy tego wieczoru.
I o to mi chodziło.
Don't wait until it's over.
Don't wait until it's done.
Don't wait until you can't tell me I'm the only one. Don't tell me what to do.
Don't tell me who to love.
Hej, słuchajcie, w życiu siebie o to nie podejrzewałem, ale dzisiaj jakoś dziwnie mam ochotę zatańczyć. Można, Lili?
Tell you how. I wanna tell you loud. I wanna show you how. I wanna make you proud.
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie Zigzapa. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Katarzyna Wojsz. Dźwięk Urszula Ziarkiewicz-Kuczyńska. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Julia Kołakowska, Marcin Pawłowski, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Beatrycze Łukaszewska, Piotr Polk, Tomasz Bednarek, Zbigniew Kozłowski i inni.
Fully aware that this is for
All the wrong reasons entirely.
But this part's too much fun for me to just sit back and let it go.